Hej, witam Was na moim kanale Na Rowerze Zbieram Złom. Witam Was serdecznie. I co? Zachęcam do oglądania, łapkowania, subskrybowania, komentowania i tym podobne, i tym podobne. A dzisiaj troszeczkę inny odcineczek. Pokażę Wam, ile już mam depozytu mosiądzu żółtego, mosiądzu e, pobielanego i tym podobne, i tym podobne. Chciałem Was pozdrowić i zachęcać do wsparcia mojego kanału, jeżeli macie na to ochotę. I lecimy z, z temacikiem. Tak, tu mamy mosiądz żółty. Jak zwał, tak zwał. To jest z tej lampy, która była na hasiokach. Takie elementy. Jeden. To jest z tegorocznego takiego już demontażu. O, troszkę waży. To jest tegoroczny ten już demontaż różności. Różności, zobacz, jakie cudeńka. To jest, to jest piękna sprawa. Trochę ważą. To wszystko z takich rzeczy, które by ktoś to wywalił i powiedział, jak napisałby ktoś w komentarzu, nie warto tego rozbierać. Możliwe. Nie mnie oceniać. Ja wiem, co robię. Tu jest, to jest kolejny zeszłoroczny mosiądz żółty. To jest z zeszłego roku. Tu już nie dokładam, bo chcę zobaczyć, ile w tym roku jeszcze do, do, dokopcuję to i tamto mosiądzu. To jest jeszcze zeszłoroczny mosiądz, mosiądz pobierany, różne takie wtyczki, ale muszę jeszcze sobie różne takie wtyczuszki. Muszę to jeszcze poprzeglądać, bo jeszcze ciekawe, bo niektóre się zdarzają metalowe i nie wiem, czasami nie będzie tam któryś metalowy, tak przez pomyłkę się mógł tam gdzieś. Czyli tak mamy mosiądz żółty, mosiądz żółty i mosiądz kolejny żółty. Tego na razie nie będziemy sprzedawać, a nie wiem, czy w tym roku będę w ogóle coś z tych rzeczy sprzedawał. Z takich nie wiem. Myślę, że nie. A jak będzie trzeba sprzedać, to trzeba, to sprzedam. To jest ten mosiądz yy, pobiał. To jest ten yy, zeszłoroczny. To jest tegoroczny. I ten tegoroczny jest, to są tak.
Yy, bateria. To jeszcze muszę tu poprze-, wszystko poprzecinać, to jest tylko tak było tu wrzucone. No i ten tegoroczny różne tam pobielane, yy, niepobielane. To jeszcze muszę poprzeglądać, bo widzę, że są chyba tak groszki małe różnego mosiądzu pobielonego, mosiądzu zajmuję, e, <laughs> sreberka. Dobra, czyli tu mam jeszcze takiego tutaj. Tutaj mam jeszcze trochę żółtego pobielonego. Super. Gramy przybywają, jeszcze będzie na pewno gdzieś tam jakiś wtyczek, styczek. Twoje, moje i tam to idź pan w pyry. Pozdrawiam was serdecznie. Ja tam się cieszę, bo to wszystko mogłoby gdzieś tam trafić w złom, śmietnik, czy nawet w jakieś tam odpady, tak jak to, ta lampa mogła być rzucona w śmietnik w hasioku i trafić na tam, gdzie zawsze trafiają śmieci. Podniosłem, zarobię, przytulę pieniążki. Czy warto? Ja warto. I ja jestem zadowolony, że przybywają i żółty, i pobielany, i różnoraki towar, i złom, i miedź. To wszystko muszę tutaj sobie porozcinam, poprzerabiam. Które będzie metalowe, to pójdzie do metalowego. To, to będzie ten, pójdzie do mosiądzu żółtego, to będzie pobielany, czy tam to pójdzie do mosiądzu, żeby wszystko odseparować, bo każda, wiadomo, że żółty jest droższy niż, niż pobielany. Tu będzie jeszcze sporo tego. Mam nadzieję, że jak najwięcej porozbieram, przerobię. I tak będę sobie dłubał, grzebał, aż mi się towar nie skończy. A teraz się coraz cieplej ma zrobić już, bo teraz pogoda do-, nie dopisuje. Będę sobie na dworku przerabiał miedziuszkę, korował, przerabiał różne metale, które trzeba tam porozcinać, żeby się tu mieć już towar w razie czego gotowy na wysyłkę, jak ceny pójdą w górę. I co? Ja się cieszę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich zbierających. Trzeba to róż wszystkie towary, metale kolorowe, metale złomu, metale kolorowe, złom miedzi, złom mosiądzu, bo to też wszystko się nazywa złom, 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 ale my mówimy metale kolorowe, czyli mosiądz, miedź i inne. Ten, którzy z tego lubią, żyją, którzy to pasjonują się zbieractwem, rozbieraniem i przytulaniem pieniążków, bo wiadomo, o to w tym chodzi, że z tego jeszcze się przytuli jakiś grosz. I co tam jeszcze? Hmm, chyba to będzie wszystko.
A i coś tam jeszcze chciałem powiedzieć. Pozdrawiam taką pewną osobę. To nie jest tam osoba dorosła, ale taka osoba, która doszła mnie tam słuchy z otoczenia tutaj mojego, że wyśmiewasz się, mówisz, a oglądasz mnie yy, yy, po imieniu, jedzie na rowerze, ty wiesz, o co chodzi. Ja się z twoich rodziców nie śmieję, nie nabijam, nawet bym nie pozwolił, żeby ktoś tak mówił, ale widocznie tak cię nie wychowali, Kol... <laughs> tylko uchowali. <laughs> Ja wiem, o kogo chodzi. Wiem, że jesteś błędy popełniasz małolacie, bo jesteś bardzo mało lat, mało, mało lat. Bo wychować można od maleńkości, ale uchować? Pozdrawiam ciebie serdecznie. A życie weryfikuje takich wyśmiewców, prześmiewców. <laughs> Oj, nie tacy byli na, na drodze. W moim życiu też miałem w szkołach prześmiewcych ludzi, ale to nie chodzi o mnie, że ja komuś coś zrobiłem, tylko po prostu <laughs> też byli takie cwaniaczki, takie och ach, że to nie oni, prześmiewali się z innych, a życie weryfikowało inaczej ich i zaś oni byli pośmiewiskiem dla innych, a nie on wyśmiewał się z tych ludzi. <laughs> Więc dopóki młody jesteś, chłopcze, zmień swoje zachowanie, bo życie jest okrutne. Albo jesteś owcą, albo jesteś wilkiem, albo owcą. Sam albo drapieżnikiem, albo jesteś niedrapieżnikiem. Pozdrawiam ciebie serdecznie. Ty wiesz, o kogo chodzi. <laughs> Pozdrawiam was serdecznie. Jak się chcecie, to zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję, jak macie ochotę. I co? Do następnego, koleżanko i kolego. Pozdrawiam was serdecznie. I ciebie też pozdrawiam. Ty będziesz wiedział, o kogo chodzi. <laughs> Nie jestem do ciebie kolegą Gerardem na rowerze. Jak już, to z szacunkiem proszę do mnie. No, pozdrawiam ciebie. Do następnego, koleżanko i kolego. Ja przynajmniej w życiu coś sobie robię. Przyjemnie, z pożytecznym rozbieram, kręcę piliki raz lepiej, raz gorzej. A życie weryfikuje. Pozdrawiam cię. I pozdrawiam moich oglądających, subskrybujących i wspierających, komentujących i tym podobne, i tym podobne. Do następnego jeszcze raz, koleżanko i kolego. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego, zdrówka.